Witam serdecznie. Dziś zabieram Wam do Muzeum Galerii Albertina w samym sercu Wiednia. Jest to kiedyś pałac mieszkalny Habsburgów. Obecnie duża galeria kilkupiętrowa z wystawami stałymi i czasowymi. Obecnie jest tam wystawa Matthew Wonga, Leonarda da Vinci, Dürera i takiej pani, zdaje się Jenny Sanville, o, o ile dobrze zapamiętałam nazwisko. Tutaj jest wejście do muzeum. Na ostatnim piętrze jest jeszcze taka część z dziełami klasyków, też Wam pokażę. Na razie wrócimy do wystawy Matthew Wonga, która była też ostatnio Wam pokazywałam w poprzednim filmiku, ale urwało mi ten film, więc wracam <laughs> częściowo do poprzedniej edycji, żeby Wam pokazać jeszcze raz. Kto już się nasycił Matthew Wongiem, to zapraszam do przewinięcia. A tutaj mamy pracę artysty młodego Kanadyjczyka, który inspirował się bardzo Van Goghiem i dlatego te prace Van Gogha są połączone z jego wystawą. Jak widzicie, tutaj te dwa obrazy były Van Gogha, a tu już prace Matthew. Niestety nie żyje już ten malarz, popełnił samobójstwo w młodym wieku. No szkoda, bo zapowiadał się na wielkiego artystę i jeszcze mógł coś stworzyć dla świata i potomnych. Wystawa bardzo ciekawa, bardzo zróżnicowana i kolorystycznie, i tematycznie. Jest to raczej forma abstrakcyjna. Wydaje mi się, że ciekawa. Tutaj mamy już taką część klasyczną, do której przeszłam. I tu są już prace różnych dość znanych artystów. Tu mamy pana Kokoschka i wielu innych. Do tego jeszcze wrócimy. Tutaj mamy wystawę połączoną prac Dürera i Leonardo da Vinci. To już was, Wam też częściowo pokazałam. Tutaj mamy troszkę więcej tych prac. I zaraz przejdziemy sobie tak, powiedzmy, pobieżnie po tej wystawie. Tu już mamy Leonarda, dość znany motyw.
Troszkę w innej, innym ustawieniu ciała niż, niż znamy, bo my znamy człowieka witruwiańskiego z rozłożonymi rękami. Natomiast tutaj jest bardziej taki stonowany. Prac jest dość dużo, są to szkice, jak widać, na takim papierze jakby pergaminowym. Są też części anatomiczne ciał, dłonie, ręce, nogi, jakieś tam wnętrzności. No, Leonardo się bardzo interesował anatomią człowieka. Był to bardzo światły człowiek. I bardzo się cieszę, że mogłam te jego obrazy, szkice, rysunki zobaczyć. O, tutaj gdzieś mignęłam ja. I tutaj mamy y, sale y, pałacowe z okresu, tak zakładamy, dziewiętnastego, osiemnasty, dziewiętnasty wiek bym powiedziała, że to mniej więcej są te epoki baroku, Biedermeiera. Sale są bardzo ciekawe. I tu mamy te y, kominki, y, które ogrzewały salę. To ja, to ja, witam. <laughs> No i tutaj są te komnaty i pełno luster, y, takiego przepychu y, i dużo, dużo rzeźby. Nie wiem, czy tutaj będzie ta pani, którą, o której Wam mówiłam w poprzednim filmie, pracownica muzeum, czy ja ją nagrałam. Jeżeli nie, to na końcu Wam wrzucam, jak ta pani była ubrana. Taka, taka ciekawostka muzealna, bym powiedziała, taki kontrast epoki dawnej i współczesnej. Nawet nie było zbyt dużo ludzi w tej części, więcej na tej części obrazów takich z przekroju Europy, yy, takich jak Picasso, yy, Monet, Renoir. No ale to wam jeszcze pokażę za chwilkę. Sale są przepiękne, w różnych odcieniach. Te pokoje są zielone, żółte, czerwone. Bardzo to takie zaskakujące jest, przechodząc z jednego do drugiego. O, jest ta pani, mignęła tam przez chwilkę. Teraz była w lustrze. O, jest, jest.
Tutaj mamy pokój żółty. Wcześniej też były żółte meble. Mogli skonfrontować tą żółć z pierwszej sali żółtych mebli z tymi żółtymi ścianami. Byłoby to chyba bardziej takie ekscentryczne, no ale ktoś to układał w taki, a nie inny sposób. Pokój czerwony. Tutaj jest właśnie mm, ułożenie czerwonych mebli i czerwonych ścian. Różnego rodzaju biblioteczki, piękne zasłony, piękne żyrandole, kominki, meble cudowne. Raj i uczta dla mojej duszy, że mogłam to wszystko zobaczyć. No niestety nie znam niemieckiego, więc nie czytałam za bardzo opisów. Sekretarzyk i następny żółty pokój. Tu też właśnie mamy takie zestawienie żółtych mebli i żółtych krzeseł. Bardzo to fajnie wygląda. Ja bym mogła mieć taki wystrój w domu. Mi się takie podobają barokowe wnętrza. Chociaż może nie są zbyt wygodne. Ach, ja się skomponowałam w mojej słonecznikowej tunice <laughs> z pokojem. Tutaj mamy przejście do następnych sal. Piękne secesyjne już motywy. Piękne stoliczki, biurka. Te odcienie są, były bardzo ciekawe tych ścian. A tu mamy pracę, zdaje się, Rubensa. Mm. Tylko y, trudno powiedzieć, czy to są oryginały, czy reprodukcje. No, były tak wystawione dość y, frasob-, niefras-, niefrasobliwie, bo właściwie <laughs> można by je było ściągnąć pod pachą i, i wynieść. Nie, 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 nie wyglądały zbytnio na zabezpieczone, no ale kwestia może jakichś czujników z tyłu są podpięte do czegoś. Trudno powiedzieć, czy to są prawdziwe prace, czy oryginały, czy, czy kopie. Dla uciechy widza. Tu mamy Hieronymusa Boscha, bardzo ciekawy y, autor prac takich surrealistycznych, bym powiedziała. Kiedyś nawet handlowałam swego czasu y, takimi rzeźbami trzy D inspirowanymi z obrazów Hieronima Boscha.
Michał Anioł nawet się pojawił. Także zobaczcie, jakie to ciekawe te wszystkie prace. Wyglądają, jakby były oryginalne. To musiałabym doczytać <laughs> dokładniej. No ale nic, idziemy dalej. Przesuwamy się do następnych sal. Tu gdzieś mi kamera uciekła. Troszkę gdzieś mi za szybko tak yy, widzę, że za szybko Wam pokazuję, ale ja po prostu nie wyczuwam tej prędkości, bo wydaje mi się, że idę powoli, a jednak niestety czasem jest to za szybko, żeby Wam pokazać. No takie to są uroki kręcenia yy, telefonem i spacerowania jednocześnie. Piękne te kominki, dużo mniejsze niż na Wawelu. W Wawelu były takie wysokie, takie masywne, kwadratowe, a tutaj prawie wszystko okrągłe i takie dość niskie. Hmm. No i tak sobie wędrowałam, wędrowałam po tych salkach. Edward gdzieś tam coś też w tyle za mną przestawał i studiował sobie swoje obrazy, które mu się podobały, więc mu nie przeszkadzałam w tej jego kontemplacji sztuki. Tutaj niektórych, tu akurat znane nazwisko Rubensa, natomiast niektóre nazwiska nawet mi nie są znane, ale powiem Wam, że bardzo tak przyjemnie widzieć to wszystko na żywo. To całkiem inaczej ma, ma oddźwięk niż, niż przez kamerę, więc jeżeli będziecie w Wiedniu albo planowali jakąś wycieczkę ciekawą, to Wiedeń jest świetnym rozwiązaniem nawet na weekend, na dwa trzy dni, żeby trochę łyknąć sztuki, zobaczyć inne miasto, inny kraj, inną mentalność. No oczywiście Habsburgowie nie byli nam zbytnio przychylni, chociaż mieliśmy y, również y, koligacje rodzinne. Y, wiadomo, jakieś księżniczki zostały powydawane za Habsburgów swego czasu z naszych rodzin królewskich, więc też gdzieś królowały na tych dworach europejskich. A tu mamy tą wystawę, tylko tak chwilowo pokazałam tej Ginny Sanville. Zrobię o niej osobny filmik. A tu mamy Picasso.
Dość dużo tych prac Picasso jest. Zaskoczyło mnie część, ponieważ nigdy nie pomyślałam, że Picasso malował bażanty na przykład. No i jeszcze kilku innych ciekawych autorów. Kilka ciekawych rzeźb. Coś takiego na przykład. Trochę jakby surrealizmu w różnym wydaniu. Niektórych autorów, tak jak już mówiłam, nie znam. Musiałabym postudiować tą sztukę. Max Ernst gdzieś mi znany, słysza, zasłyszałam już to nazwisko. No, można teraz tę pracę sobie zobaczyć na żywo. Mogłam. <laughs> Tutaj mamy Kandińskiego. To akurat jest rozpoznawalne prace jego są. Bardzo lubię jego obrazy. Takie są nieoczywiste. Prekursor takiej sztuki abstrakcyjnej. Nie jedyny oczywiście, bo w, w tamtych czasach coraz więcej malarzy tworzyło abstrakcyjno-surrealistyczne formy. Nawet w dziewiętnastym wieku Hilma af Klint y, tworzyła tego rodzaju prace już, ale jeszcze było za wcześnie na te jej dzieła, żeby je pokazać światu. Nie był, nie był świat na to gotowy. Dopiero po śmierci, długo, długo po śmierci została odkryta. To takie <laughs> dziwne nazwisko. Nie wiem, czy to Czech, czy jakiś Słowak. Troszkę było tam do oglądania tych obrazów. Ciekawe, naprawdę ciekawa wystawa. Jest co oglądać. Te rzeźby też były fantastyczne. Tu kogo mamy? Rosin. Też nie znam. Też taki ciekawy obraz. Larionow.
Ja już też nie pamiętam dokładnie, co, co gdzie widziałam, bo tych obrazów było tak dużo, że ciężko zapamiętać wszystkich artystów i każdy ich obraz. No oczywiście najbardziej w pamięć yy, zapadł Picasso, yy, Leonardo. O, a tutaj mamy panią właśnie pracownicę. Obiecałam Wam pokazać, jak wygląda pracownik muzeum. To wszystko na dziś. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.